Zarówno organy podatkowe, jak również podatnicy oczekują takiego większego dialogu między sobą, takiego szybszego kontaktu i szybszego rozwiązywania problemów, które się pojawiają, czy też wątpliwości co do rozliczeń. W następnych latach szykuje nam się po prostu pewna zmiana paradygmatu i tego, że rozliczenia podatkowe będą badane na bieżąco, wykorzystując te, te narzędzia cyfrowe, które obecnie mają organy podatkowe. I tak naprawdę no, w tym momencie organ wszystko ma na tacy, jeżeli występuje jakaś nieprawidłowość, i, te, i ten nacisk największy będzie kładziony właśnie na taki bieżący kontakt i szybkie rozwiązywanie tych wątpliwości co do rozliczeń. Skuteczność kontroli w tym momencie wynosi ponad dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli to pokazuje, że naprawdę jeżeli już rozpoczynają się działa, działania sprawdzające rozliczenia podatkowe, to bardzo często są stwierdzane nieprawidłowości. I to jest pytanie, czy rzeczywiście tak dobre jest typowanie organów podatkowych do, do kontroli, czy też może po prostu jest to taka zasada, że jeżeli zaczyna się kontrola, to ona musi stwierdzić nieprawidłowości.
Mamy problem jakby z nadużywaniem czynności sprawdzających, natomiast jest to bardziej problem prawny niż faktyczny. Z tego względu, że czynności sprawdzające są mniej dolegliwe dla e, przedsiębiorców, dla podatników niż kontrola podatkowa. Kontrola podatkowa wymaga formalnego wszczęcia, wymaga formalnego jej przeprowadzenia w pełni, wymaga formalnego jej zakończenia w postaci protokołu bądź wyniku kontroli. Natomiast czynności sprawdzające mogą się zakończyć po prostu wyjaśnieniem sprawy i na tym polega koniec. Te przepisy o czynnościach sprawdzających, o kontrolach podatkowych nie do końca nadążają za rzeczywistością dzisiejszą, czyli jakby elektronizacją tych rozliczeń, ponieważ kiedyś organy nie wiedziały, jakie są faktury wystawione, dzisiaj wiedzą, jakie faktury zostały zgłoszone w J P K U. Za chwilę wchodzi system e, krajowy, system e-faktur i będą wiedziały nawet, do czego dotyczą te faktury, będą miały znacznie większą wiedzę i będą chciały wyjaśnić tylko pewne wątpliwości. Stąd potrzebne byłoby dostosowanie. Natomiast to spowoduje, że te relacje są bardziej takimi relacjami skanałowanymi. Organ nie pyta nie o wszystko, tylko ma konkretne pytania, na które łatwo odpowiedzieć i często one po prostu polegają na wyjaśnieniu wątpliwości i dzięki temu zakończeniu zainteresowania organu podatkowego, jeśli rozliczenie było prawidłowe, bądź wskazaniu przez organ, co należy poprawić i na poprawieniu tego samodzielnie przez podatnika. To jest taka dobra strona tego, tych relacji. Natomiast jakby no z punktu widzenia podatników, którzy naruszają, szczególnie celowo naruszają przepisy, jakby no organy wiedzą znacznie więcej, co pozwala lepiej walczyć, ale to jest także w interesie wszystkich uczciwych przedsiębiorców, żeby tego typu zachowania były zwalczane.